Ta, u nas jeszcze święta. Ale co tutaj bardziej interesujące, to fakt, że byliśmy w Tigerze, a w Tigerze sprzedają takie oto przepiękne torby z prezentami, niespodziankami i zaraz zobaczymy, co ta torba tutaj ma. No i stała się światłość, więc będzie lepiej widać. Dobra. Mamy jednak jakiegoś, jak człowiek widzi torbę niespodziankę, to jednak, to jednak jakieś takie ma. No może coś fajnego będzie, jeszcze za piętnaście czy szesnaście zeta. No, ja to trochę, ja to otworzę dwoma rękami, zaraz wrócę do filmowania. Dobra, otwarte zostało. To co, wyciągamy pierwszą rzecz? O, straciłam kamerę. Dobra. Pierwsza rzecz to papier, po, po, ornament papierowy. To takie świąteczne są, nie? Wywiesimy jeszcze, póki mamy święta? Może nie.
Gdzie? Gdzie?
No, no, no tam. <laughs> Dobra, zobaczmy, co mamy dalej.
Weekly planner, ale jak jest fajny w dotyku.
O.
Weź dotknij, fajny jest. Hmm.
Lakier wybiórczy.
No dobra, ale jest, nie, nie jest na konkretny... I naklejki są w środku. Dobra, czyli można użyć, kiedy nam będzie potrzeba, bo na ten rok już mamy dziesięć planerów, więc będzie na przyszły. Na dwa tysiące dwudziesty siódmy już mamy planer. No ile dożyjemy. Dobra, co jest następne? E, a dzisiaj mamy taki ten, por-, ten piórnik do tego planera. O ja. Mhm, mhm, mhm. No to ładnie. Zamki działają, więc dobry zakup. To nie koniec. Co mamy jeszcze, to choinkę czerwoną. I długopis z dzwoneczkami. Dobrze zainwestowane pieniądze. I to tyle. Świąteczne klimaty.